Teraz o zabranie głosu poproszę pana Piotra Waglowskiego.
Dzień dobry Państwu, dziękuję za zaproszenie. Zacznę może od tego, że mamy mówić o tym, w jaki sposób korzystamy z internetu dzisiaj i jak będziemy korzystać jutro. Więc pomyślałem, że powiem o tym, jak to ostatnio jeden z systemów operacyjnych na jednym z moich komputerów postanowił powiadomić mnie, że producent oprogramowania ma nową wersję. No i nie mogłem tego tak łatwo usunąć. Próbowałem różnymi sposobami, w końcu mi się udało, a następnie znowu się zainstalowała ta łatka, która mi cały czas proponowała, żebym jednak pobrał to nowe oprogramowanie, bo ono jest teraz darmowe, potem będzie płatne. No i tak to troszeczkę wyglądało. Prawdopodobnie jest to element strategii producenta, który po prostu chciałby zarządzać, bo łatwiej się zarządza, jak wszystko jest mniej więcej jednolite, jak użytkownicy mają mniej więcej podobną wersję oprogramowania. A skoro mówimy o strategii i mówimy o internecie, no to musimy jakoś pogodzić ze sobą to, co w życiu społecznym wydaje się być trudne. To znaczy z jednej strony mamy całkowicie lokalne relacje społeczne, a z drugiej strony społeczeństwo, które się globalizuje. Dzisiaj coraz bardziej globalnie, coraz krótszy czas, znaczy czas się skraca, odległości się skracają paradoksalnie. To wszystko się dzieje przy takim samym świecie, jaki był do tej pory, ale jest coraz łatwiej się przemieszczać, coraz szybciej się wszystko dzieje. Ale żeby jakoś o tym porozmawiać w naszych warunkach w Polsce, no to może gdzieś trzeba by się znaleźć w pół drogi i pomyślałem, że opowiem Państwu, jak oceniam taki dokument, który w sumie dla nas tutaj w Polsce jest istotny, ponieważ on jest uzasadnieniem dla wielu działań w państwach. Mianowicie o Europejskiej Agendzie Cyfrowej. Chciałbym Państwu powiedzieć, ona wynika między innymi z takiego dokumentu jak Strategia Europa 2020. Znaczy, żyjemy w 2015 roku, więc jeszcze się mieścimy w tych ramach. Otóż, jeżeli będziecie Państwo oglądali, czytali ten dokument, to zobaczycie Państwo, że tam dużo się mówi o rynku cyfrowym. Właściwie wszystko, co tam w tej strategii jest napisane, dotyczy rynku cyfrowego. Rozwój tego rynku ma być realizowany między innymi przez dostęp do szybkiego i bardzo szybkiego internetu. No ale generalnie mówi się o rynku cyfrowym. I kiedy czytam ten dokument, to zastanawiam się, dlaczego całkowicie pominięto w tej strategii, w tych dokumentach strategicznych takie elementy jak, skoro mówimy o rynku, jak konkurencja między tym, co jest płatne, a tym, co nie jest płatne. Ponieważ bezpłatne wypiera to, co płatne. Dlaczego pominięto konkurencję między tradycyjnie rozumianymi mediami, a mediami, które się demokratyzują? Coraz więcej ludzi korzysta z wolności słowa i tak naprawdę każdy z Państwa jest medium dzisiaj, mając przy sobie telefon komórkowy, mając przy sobie tablet, komputer, kamerę. Jesteście w stanie Państwo być nadawcą, jednocześnie i odbiorcą informacji. A więc pominięto też prosumentów. To właśnie te osoby, które są jednocześnie nadawcami i odbiorcami informacji. Prosumentów informacji. Pominięto to, kiedy mówi się o rynku cyfrowym europejskim. A tak sobie myślę, że w efekcie właściwie tego rozwoju zarówno technologii komunikacyjnych i cyfrowych, jakby widać już zagrożenie, być może Państwo też je dostrzegli, mianowicie zagrożenie stopniowo coraz większego ograniczenia roli pewnych zawodów, grup zawodowych. Dziennikarzy jest coraz mniej, zastępują ich media workerzy, tak się przynajmniej twierdzi. Kryzys dziennikarstwa w związku z tym obserwujemy, ale przecież to dotyczy grafików, fotoedytorów, być może prawników za chwilę również. Strasznie dużo jest ostatnio prawników, również w Polsce. A więc zaczynamy mówić o infoproletariacie. Tego w strategii europejskiej nie ma. To, co można by było w tej chwili zaproponować jako element jakiejś dyskusji, to być może definicję dziennikarstwa, żeby wrócić do tego, czym jest dziennikarstwo. Ono się rozwijało, ono miało pewną rolę, czyli między innymi przecież kontrolną rolę w państwach. Mamy problem z określeniem w ogóle roli prasy jako takiej. Mamy problem z określeniem odpowiedzialności za słowo, no bo wolność słowa oznacza zwykle, a właściwie zawsze, wolność słowa oznacza zawsze odpowiedzialność za słowo. No i na koniec oczywiście, jeżeli mówimy o mediach, no to pojawia się to pytanie o kontrolę nad mediami. W Polsce akurat mamy całkiem ciekawe doświadczenie ostatnich lat, bo przecież to w Polsce bardzo intensywnie dyskutowaliśmy implementację przepisów dotyczących dyrektywy audiowizualnej, tam gdzie mówiliśmy o audiowizualnych usługach medialnych na żądanie. W Polsce to również, nie tylko w Polsce, ale w Polsce też głównie protestowaliśmy przeciwko rejestrowi stron i usług niedozwolonych, kiedy ktoś wpadł na pomysł, że stworzy infrastrukturę do blokowania treści.
Ale przecież to nie tylko w Polsce. Ten pomysł się pojawił w Czechach, pojawił się w Niemczech, pojawił się w Wielkiej Brytanii. W Niemczech doprowadził do tego, że upadł rząd. W Polsce polski rząd zastanowił się chwilę i stwierdził, że jednak rejestr stron i usług niedozwolonych no może nie jest dobrym pomysłem. I w związku z tym, że mówimy teraz o rynku, bo strategicznie, jeżeli odwołujemy się do Europejskiej Agendy Cyfrowej i mówimy tam o rynku cyfrowym, no to trzeba zderzyć ze sobą dosyć duże wartości, takie jak właśnie rynek, no bo rynek to jest okej, rynek jest w porządku. Natomiast rynek nie może jakby przeciwstawiać się takim wartościom podstawowym jak na przykład prawa i wolności obywatelskie, prawa i wolności społeczne, wolność słowa, prawo do pozyskiwania i rozpowszechniania informacji, dostęp do dóbr kultury. To wszystko to są wolności i prawa, które są również w polskiej konstytucji umieszczone, ale są też elementami systemu praw człowieka. I teraz znów zderzając ze sobą te dwa światy, rynek i prawa i wolności obywatelskie. Jeżeli zadam dzisiaj pytanie, ile kosztuje prywatność, ile kosztuje państwa prywatność i czy możecie nią handlować, takie pytanie kiedyś byłoby w ogóle szokujące, bo wedle doktryny prawa cywilnego prywatność jest dobrem osobistym człowieka, jest to wartość niemajątkowa, niepodlegająca zbyciu. Ale nagle się okazuje, że jeżeli korzystacie państwo z darmowych usług w internecie, to tak naprawdę płacicie za to swoimi własnymi danymi osobowymi, swoją prywatnością. Jesteście targetowani cały czas. Do was jest targetowany przekaz różny. Na przykład teraz jest kampania wyborcza. Dokładnie można sięgnąć do wyborców, którzy z dokładnością do kodu pocztowego. I w zależności od tego, czy będzie dobra pogoda, czy zła pogoda, przesyłać im dobre lub złe wiadomości. Na przykład. Na przykład dobra wiadomość, za chwilę się rozpogodzi. No właśnie. I teraz czytając dalej dokumenty strategiczne, no, trzeba sięgnąć do tych tez, na przykład zacytuję. Dostępność legalnej, szerokiej i atrakcyjnej oferty w internecie stanowiłaby również skuteczną odpowiedź na problem piractwa. Tak czytacie Państwo i ja czytam w dokumentach strategicznych europejskich. A ja odpowiadam, a być może odpowiedzią na to byłoby wprowadzenie zasad ochrony domeny publicznej, skrócenie czasu trwania autorskich praw majątkowych. Może byłoby to, że ustalimy wreszcie wspólnie, że nie będziemy tworzyć nowych praw wyłącznych dotyczących informacji. Bo to jest kłopot. Jeżeli coś jest nielegalne, to dlatego, że prawodawca tak ustanowił w sferze informacji. Dlaczego ta informacja jest ważna społecznie? Dlatego, że informacja jest spoiwem życia społecznego. Znaczy, nie istnieje coś takiego jak społeczeństwo informacyjne, bo każde społeczeństwo jest informacyjne, bo jednostki komunikują się między sobą i dlatego tworzą społeczeństwo.
Dlatego informacja jako taka nie może być towarem. Ewentualnie można uznać, że dostęp do informacji jest usługą, ale informacja nie jest towarem. A jeżeli tak, to trzeba się zastanowić znów nad prawami politycznymi. Na przykład aktualna dyskusja w Polsce dzisiaj dotyczy ponownego wykorzystania informacji z sektora publicznego. W Unii Europejskiej to ten temat powstał jako odpowiedź może na rynek cyfrowy właśnie i stwierdzono, że trzeba stworzyć warunki do tego, żeby przedsiębiorcy mogli korzystać z informacji wytworzonych w ramach realizacji zadań publicznych, żeby tworzyli nowe usługi, żeby można było budować gospodarkę opartą na tych informacjach. A ja odpowiadam, ponowne wykorzystanie informacji z sektora publicznego nie jest prawem ekonomicznym, tylko w pierwszej kolejności jest prawem politycznym każdego obywatela. Każdego obywatela. Bez dostępu do informacji publicznej, bez ponownego wykorzystania informacji z sektora publicznego dla własnych celów, takich jakie ja tylko mam ochotę zrealizować, nie mogę zrealizować tego, co wynika z Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, z artykułu 4 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, mianowicie, że władza zwierzchnia w Rzeczpospolitej Polskiej należy do narodu i naród może ją sprawować również bezpośrednio. Bez dostępu do informacji nie mogę tego robić, a więc ograniczane są moje prawa obywatelskie. I podsumowując nieco, powiem tak. Jeżeli rozmawiamy o zarządzaniu internetem i wyzwaniach współczesnego świata, też tego, który związany jest z obiegiem informacji, no to trzeba odpowiedzieć na pytanie, co jest prywatne, a co jest publiczne. Trzeba odpowiedzieć na pytanie, jaka jest rola państwa, tworu, bytu, takiego, który kiedyś powstał ograniczony po prostu granicami, miał swoich obywateli, miał suwerenność w nakładaniu, znaczy tworzeniu praw. A dzisiaj powstają prawa ponad głowami obywateli. Obywatele nie mają nawet dostępu do informacji na temat tego, jak te prawa są negocjowane, ponieważ one są negocjowane za zamkniętymi drzwiami. Więc państwo być może przeżywa kryzys. Państwo narodowe, tak się mówi, państwo narodowe przeżywa kryzys. Godłem Rzeczpospolitej Polskiej jest orzeł biały na czerwonej tarczy. Co przed nami? Decentralizacja. Wydaje mi się, że to wynika z dyskusji wcześniejszych. Powinniśmy raczej decentralizować, wprowadzać otwarte standardy tam, gdzie mówimy o technicznej komunikacji. I to są, jak sądzę, wyzwania, przed którymi stoimy. Reprezentuję Internet Society Poland, a hasłem Stowarzyszenia Internet Society Poland było i jest takie hasło, które brzmi: Internet jest dla każdego, Internet is for everyone. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo.